Halo, halo, jestem, jestem.
E, to tak, dowód mam i no wszystkie dokumenty mam, także nic takiego nie zgubiłam.
E, czyli dokumenty są, karta płatnicza też, tak? Proszę Pani, według re- regulaminu naszego banku b- zadam Pani kilka pytań.
Tak jest, dokładnie.
E, Proszę mi powiedzieć, czy oprócz Pani ktoś ma dostęp do Pani karty płatniczej lub Pani bankowości internetowej?
E, do karty płatniczej nie, natomiast y, moja mama jest jakby pełnomocnikiem do mojego konta, że może mieć wgląd po prostu do.
Pełnomocnikiem.
Tak, tak mi się wydaje, że tak była.
Już zaraz sprawdzę, już sobie notuję.
Tak mi się wydaje, że konkretnie jako peł...
Sekundę, zanotuję sobie to.
Dobra. E, ja się teraz zastanawiam, czy mi się w ogóle w- wyświetli.
Dobrze zanotowane. Proszę, proszę Pani, przekazuję informację o sytuacji na Pani koncie.
Tak,
Próba przelewu na kwotę sześćset złotych została zablokowana pomiędzy bankiem a odbiorcą, e, ponieważ ta osoba jest zarejestrowana na, u nas w systemie jak oszust lub osoba, która współpracuje z oszustem, proszę Pani, więc e, ta próba właśnie tego przelewu została zablokowana.
tak. Okej. Super, bo teraz y, powiem panu, że sobie weszłam na moje konto, żeby w ogóle zobaczyć, czy faktycznie coś takiego było, no ale nie, ja wczoraj dokonywałam.
Tak, tak. Póki co żadnej historii pani tam w koncie nie zobaczy, bo ta próba przelewu została zablokowana, proszę pani.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, nawet jakby doszło do takiej próby, e, to to by mi się wyświetliło gdzieś? Nawet jeżeli byście państwo tego nie zablokowali?
E, proszę pani, mamy takie podejrzenie, proszę pani, mamy takie podejrzenie, że oszuści wyłączyli, wyłączyli pani aktualizację danych, więc e, e, nawet jakby udało się im zrobić ten przelew, to nie dostałaby pani żadnego uwiadomienia.
Mhm. Rozumiem, czyli po prostu by zniknęła kasa z konta.
Tak, zgadza się. E, proszę pani, mam jeszcze pytanko, czy robiła pani jakiekolwiek e, zakupy przez portale internetowe w ciągu ostatnich dwóch, e, d- dwóch tygodni mniej więcej?
Jak, jak najbardziej tak.
A takie jak
E, nie, takich absolutnie nie. Wczoraj dokonywałam płatności, ale do sklepu i do jakiegoś sklepu z ubraniami. E, ale mu-
czyli przez stronę, czy przez stronę internetową a pani się rozlicza, tak?
tak.
Ale rozlicza się normalnie pani przez aplikację czy przez stronę, proszę pani, bo przez stronę to jest bardzo niebezpieczne, bo również oszuści mają dostęp właśnie do pani danych osobistych i mogą ich właśnie tak e, w ten sposób odzyskać.
Wie pan co? Chyba w obu przypadkach niestety przez stronę.
Czyli żadnego... Słucham?
Mówię, że w obu przypadkach niestety przez stronę dokonywałam płatności.
No więc właśnie Dobra, proszę pani. E, Według regulaminu naszego banku będę musiał zgłosić tą sytuację na policję. W ciągu dwóch dni z panią się skontaktują funkcjonariuszy z Komendy Społecznej e, i pani będzie musiała podać moje dane osobiste jako, jako osobę, która z panią się skontaktowała ze strony banku.
Mhm, dobrze. W porządku.
Więc proszę wziąć jakiś długopisik i karteczkę, zapisać moje dane osobiste.
Dobra, to... Dobra, to już sekundkę mi pan da jeszcze. Dobra, to bardzo poproszę o dane.
Już pani ma imię, nazwisko.
Tak?
Specjalista Departamentu Bezpieczeństwa, Bank S A.
Tak.
Mój numer pracowniczy, czyli mój I D. Proszę zapisać.
Mhm.
zero zero.
Dobra.
Proszę chwilkę zaczekać. I proszę, proszę pani jeszcze zapisać adres naszej placówki.
Dobra, tylko proszę jeszcze chwilkę poczekać. Dobra, to poproszę. Tak?
Lokal usługowy Warszawa.
Dobrze.
Mogłaby pani mi powtórzyć tą, tą, tą informację?
E, specjalista Departamentu Bezpieczeństwa S A I D zero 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 pięć Warszawa.
Proszę jeszcze raz wrócić, proszę, proszę jeszcze raz wrócić do, do numeru pracowniczego, do I D.
zero zero zero.
Jeszcze raz. Zgadza się. E, proszę pani, informuję panią, że za chwilę będę przyłączał panią z udziałem technicznym, e, ponieważ musimy po prostu właśnie, no nie wiem, musimy sprawdzić, w jaki sposób zostali pani dane skradzione.
Dobrze. Mhm.
Rozumiem, że pani ma zainstalowane nasze aplikacje, tak?
Tak.
Naszą aplikację, tak?
E, tej szybkiej pomocy nie mam pojęcia, ale tą mam jak najbardziej.
Rozumiem. Proszę pani, bo ta, ta aplikacja, proszę pani, miała być zainstalowana w tym samym dniu otwarcia konta w naszym banku. Czy zmieniała pani urządzenia właśnie po otwarciu konta w naszym banku?
Wie pan co, to konto to zostało otwarte, jak miałam lat szesnaście, więc podejrzewam, że dwanaście lat temu to nie mam pojęcia, co było instalowane. E, więc yy, ja po prostu teraz, rok temu zmieniałam telefon, więc po prostu sobie za-, zainstalowałam państwa aplikację.
Rozumiem.
Rozumiem. Jeszcze mam pytanko, jaki ma pani system e, właśnie w swoim urządzeniu?
E, Android, tylko Android.
Android czy ma pani iPhone? Tak?
Tak, tylko więcej panu nie powiem.
Jeszcze proszę teraz powtórzyć.
Android.
A to ja... To... Dobrze, proszę pani, e, informuję uprzejmie, że nie pobieramy żadnych danych osobistych, żadnych haseł, żadnych, e, no w ogóle nie mamy prawa pobierać żadnych, żadnych danych od pani w trybie telefonicznym.
Mhm. Okej.
E, proszę pani, więc e, przez tą aplikację drugą będę musiał panią połączyć z naszym robotem technicznym lub i również z oddziałem technicznym, żeby właśnie wyjaśnić tą sprawę, w jaki sposób zostali skradzione pani właśnie dane.
Dobra.
Więc prosiłbym e, otworzyć sklep i zainstalować tą aplikację.
Mhm. E, ja mam jeszcze jedno pytanie.
Tak, zgadza się, słucham.
E, czy myśli pan, że jeżeli ja pozmieniam wszystkie hasła, to ktoś będzie i tak mógł dokonać przelewu z mojego konta?
E, oczywiście, proszę pani. E, oczywiście, że tak. E, mogła pani po prostu gdzieś zaczepić wirusa. To nie tylko na stronach internetowych, nawet mogła pani gdzieś się podłączyć do sieci Wi-Fi i tam również e, mogła pani stracić swoje dane osobiste, wie pani.
Jasne. Oh.
O tym wszystkim, jak zabezpieczyć swoje konto, ja już panią podłączę z naszym oddziałem technicznym i panią tam wszystko proinformuję i postawię dwutypową ochronę konta.
Dobra.
Więc w chwili obecnej proszę, proszę wejść do sklepu i zainstalować. Zainstaluję tą aplikację, proszę ją uruchomić i ja od razu panią podłączę z oddziałem technicznym. I również informuję, w tej aplikacji, którą pani teraz właśnie instaluje, proszę nie wpisywać żadnych danych osobistych, nawet imię i nazwiska.
E, dobra, tylko jeszcze raz mi pan powie nazwę tej aplikacji.
I już pani podaję. Aplikacja się nazywa, mogę przeliterować pani.
Nie, to ja już sobie tu wpiszę.
Aplikacja naszej szybkiej pomocy.
Dobra, ja już to znalazłam.
O, zgadza się?
Tak jest.
Tak.
Dobra, to ja sobie to w takim razie...
Pani ją zainstaluje.
Dobra, proszę chwilkę poczekać.